Your call has been forwarded to an automatic voice message system.
Za długo przez ciebie chyba czułem ból. Dziś nie jesteś w stanie mnie zranić. Bolało mnie w chuj i czasem po prostu gdzieś zanikł ten ból. A ten brak emocji we mnie to też twoja wina. No bo każda blizna się na tobie kończy, każda na tobie zaczyna. Jak będę miał syna, to będę go kochał i wiem, że na zawsze już będzie miał we mnie kumpla. I nie tęsknił za ojcami. Ja też bym pewnie tęsknił, jakbym umiał. Chciałem być sobą na zawsze, lecz przy tobie jakoś nie mogłem. To pewnie dlatego dziś nie wiem, kim jestem, przez to tak szukam nadal siebie w sobie. A może to dobrze? No bo dzięki temu bardzo szybko dojrzałem. Na oczy przejrzałem, dziś wyraźnie widzę, że ty nawet nie próbowałeś być. Być lepszym dla nas, być ojcem dla nas. Szansa zmarnowana, dlatego dla ciebie ode mnie taka jedna rada dziś. Jeśli zadzwonisz do mnie, no to wiedz, że nie odbiorę. No bo nie ma mnie już dla ciebie. Jeśli zadzwonisz do mnie, no to wiedz, że nie odbiorę. Dla mnie dawno już nie istniejesz.
Jeśli zadzwonisz do mnie, no to wiesz, że nie odbiorę. No bo nie ma mnie już dla ciebie. Jeśli zadzwonisz do mnie, no to wiesz, że nie odbiorę.
Dla mnie dawno już nie istniejesz. Znajomi pytają, czy spotkam się z nimi, żeby sobie pić. Ja strasznie się boję, że przegram to życie i że kiedyś skończę jak ty. I wierzyłem w ciebie tak bardzo, że dzisiaj nie wierzę już w nic. Jak patrzę na przykład ciebie jako ojca, wiem dobrze, jaki nie chcę być. I przestań pytać mnie, dlaczego cię tak nienawidzę. Czy my naprawdę przeżywaliśmy inne życie? Powiedz. Szukam cię w sobie i na całe szczęście już nic tam nie widzę. Telefon włączony, ale głuchy sygnał, tylko już usłyszysz, bo jeśli zadzwonisz do mnie, no to wiedz, że nie odbiorę. No bo nie ma mnie już dla ciebie. Jeśli zadzwonisz do mnie, no to wiedz, że nie odbiorę. Dla mnie dawno już nie istniejesz.
Jeśli zadzwonisz do mnie, to wiesz, że nie odbiorę. Nie, no bo nie ma mnie już dla ciebie. No to wiesz, że nie odbiorę. Dla mnie dawno już nie istniejesz.